Dzień dobry z poznańskiej Polanki. Dziś wspólnie obejrzymy trzypokojowe mieszkanie do własnej aranżacji. A to oznacza, że znajduje się w standardzie deweloperskim i musicie użyć odrobiny wyobraźni. Prezentację rozpoczęliśmy od balkonu, który znajduje się tuż przy salonie. Na tej ścianie przewidziana została ścianka medialna, na której będziecie mogli powiesić telewizor. Salon ten jest oddzielnym pomieszczeniem, a tutaj właśnie zapraszam Was do kuchni. Pamiętajcie, że jest to standard deweloperski, więc bez problemu będziecie mogli wyburzyć ściankę, ponieważ jest to ścianka działowa, a tym samym powstanie salon z aneksem kuchennym jako jedno pomieszczenie. Tutaj mamy toaletę, którą na tym etapie również możecie przeprojektować na pralnię lub garderobę. A teraz dwie sypialnie. Obydwie o podobnym metrażu. Jedna może być sypialnią główną, a druga pokojem dla dziecka czy biurem. I została nam łazienka, wymarzona z prysznicem lub wanną. Dodam także, że znajdujemy się w lokalizacji uwielbianej przez wszystkich poznaniaków i do tego mieszkania przynależy także jedno miejsce postojowe w podziemnej hali garażowej. Macie już pomysł na wykończenie tego wnętrza? Chętnie je poznam. Pa!